Cześć! Oto pierwsza część cyklu Klaudia, niska glukoza i płaski brzuch. Niektóre rzeczy pokażę Wam dzisiaj bardziej szczegółowo, a niektóre mniej. W każdym razie każdy z nich stopniowo będziemy omawiać w całości. Każdy dzień zaczynam standardowo od masażu zimnym rollerem i gua sha. Następnie na czczo łykam kolostrum na odporność, magnez, probiotyk i suplement z żelazem na moją niską ferytynę. Posiłki jem 3 razy dziennie i przeważnie na śniadanie jem to samo. Wyjątkami jest weekend. Standardowo to skyr z owocami i masa orzechów. Po śniadaniu biorę resztę moich suplementów i metforminę, którą przyjmuję 3 razy dziennie po każdym posiłku. Z racji tego, że był to dzień wolny po śniadaniu, poszłam na siłownię. Nie mogę ćwiczyć na czczo, bo wprowadza to mój organizm w stres i podnosi cukier. Zobaczcie, jakie puste jest forum, jak sklepy są zamknięte. Na siłowni zrobiłam godzinny trening siłowy dołu, o tym też nagram osobną rolkę. Następnie poszłam zmienić obuwie i na takie do biegania i jeszcze pobiegałam sobie na bieżni. Po siłowni wróciłam oczywiście pieszo do domu i nastała pora na mój drugi posiłek. Tym razem były to 2 kawałki chleba żytniego 100% z serkiem twarogowym, buratą, pomidorkami i czosnkiem. Następnie wskoczyłam do wanny, żeby pomóc moim mięśniom w regeneracji, a po wannie jeszcze krótka sesja na macie z kolcami. Nie byłabym sobą, gdybym nie wypiła po drodze jeszcze maczy, ale oczywiście bez mleka. Gdy zrobiło się ciemno, obejrzeliśmy nowego Frankensteina i mam co do tego mieszane uczucia. Na kolację wpadł bowl z warzywami i tofu. Na koniec dnia na liczniku miałam ponad 13 tysięcy kroków, spaliłam 2400 kalorii, z kolei zjadłam 1700 kalorii i wypiłam łącznie 4 litry wody.